Cześć wszystkim, z tej strony MrBlueBuilder, a my się znajdujemy na serwerze SvCraft. Tak. Mm, no i tak, mam do dyspozycji działkę ukośnik plot my home. Au. U. Ona jest pusta, bo miałem V I P a i no i straciłem. Tu jest druga, a trzecia, na trzeciej mam swój domek. Tak. Jakieś gówna. Tak. Ała. Mm, dobra. No to tu wchodzimy. W tym domku to pokażę w innym odcinku, jak wygląda mój domek. Dziś chciałem się zająć tamtą działką. Na pewno będziemy potrzebowali wody. Mm, woda. I to w ogóle będzie farma. Tak. E, woda. Ja chcę wody. Ok, mamy dwie, dwa wiadra wody. Dobra. Ym, ała. Tu nic nie ma, tu nie. E, dobra. To teraz idziemy do sklepu. Będzie to farma. E, mm, e, mam pomysł. Będzie to farma na pewno drzewek. Drzewka, drzewka. Nie ma. Drzewek, tak, drzewek. Co tu miałem sobie kupić? A, marchewka. Dobrze. Marchewek. Drzewek, marchewek. I jeszcze chodźmy po drzewka. Nie ma krzaczków? A dobra. Dębowe są spoko. A ja chciałem jeszcze świerkowe.
Tu są. Dobra. No i jeszcze najważniejsze chyba na farmie, czyli sztuczny nawóz. Mm, dobra. Mm. Dobra, chodźmy na P H dwa, tam będzie farma. Tak sobie wymyśliłem. Planuję super V I P-a i będę mieć jeszcze więcej działek. Dlatego na początku um, zróbmy sobie nieskończone źródło wody. Tak. A koło tego źródełka posadzimy chyba najładniejsze drzewko w grze. Przynajmniej dla mnie. Ej. Tak, jest cudne. Nie? To znaczy zależy tak, jakie nam się trafi. Dobrze. Ym, I farmę drzewek trzeba zrobić. Dobra. I raz, dwa, trzy. Hop, raz, dwa, trzy. Dwa, trzy, hop. Dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Dobra. Hop. Hop. Dobra. Teraz sobie je wysadźmy. Rośnij. Tak, farma drewna jest po to, jak żebym nie musiał kupować jak jakiś nie powiem kto. W Minecrafcie chodzi o to, żeby sobie samemu wszystko uhodować. Nie? No, dlatego ja sam też zacznę sobie hodować rzeczy i zrobię sobie dlatego farmę. Raz, dwa, trzy, cztery, hop. Hop. I ostatnie drzewko. No co, nie wyrośniesz? No wyrośniesz. Widzisz, jak chcesz, to możesz. Tak, farma taka bardziej do zrobienia. Ale też może być. Drzewa mi zawsze brakuje, dlatego sobie zrobię farmę wreszcie drzewka.
I ostatnie tutaj. Dziękuję. No i może sobie posadźmy tutaj jeszcze parę drzewek. Tych świerków. Robimy taki lasek tu. Ym, dobra. Yy, jeszcze tu sobie wykopiemy. Yy. Tu będzie leciała woda. Yy, dobra. Tu będzie leciała woda. A na działce pierwszej coś będę budował. Tu będzie leciała woda. Wylejmy sobie. Tak wiem, nie wziąłem potrzebnych rzeczy, ale trudno. Chodź woda. No, jak mogłeś się nie nabrać? Co się z tym serwerem dzieje? Dobrze. Fajnie. No, zabrałeś mi wodę. Ty, ty zboczeńcu. Zboczenie. No kto mi to... Aha, ja już wiem, o co chodzi. Nie mogę tam wylać. Nie, no nie wierzę. Zepsułem nieskończone... Naprawdę? Czy ja zepsułem nieskończone źródło wody? Czy to są jakieś jaja? Ja się pytam. Nie no. Dobrze. No nie mogę. No dobrze, nie patrzę. Jezus Maria. Dobra, to, to ja to sobie tu pozakrywam. Może dirtem. Tak, bardzo fajna reklama tego serwera. Na razie, na razie prezentuje się bardzo, bardzo dobrze. Myślę, że będziecie chcieli na nim grać.
Tak, no bo przecież on w ogóle nie ma lagów. W ogóle. Najlepszy serwer w Polsce. Nie? Coś muszę zobaczyć. Oho, to jest fajne, bo ja tu mam dostęp. Moja głowa, ty paczeńcu jeden, oddawaj. A gdzie moja druga głowa? Nie ma? Kto mi zabrał głowę? Nie, no nie wierzę, nie mam głowy. To jest działka mojego kolegi, który już tu nie gra. Bo się obraził. Obrażę cię. <laughs> O, zrobił mi to. Tak, schody są mojego autorstwa. Coś, coś, co się wyróżnia. Ja tu wsadziłem ten jasnogłaz, żeby to ładnie było. Powiem, zaleję tu wodę. A dobra, taka też mogłaby być. Mm, a tu jest po... Krzysia, to jest mój pokój. Fajny, nie? A gdzie jest ta szafa? A nie mam tu szafy. Patrzę. Tu jest, to są najładniejsze pokoje, bo ja je robię. W większej części. Dobra. No to jak widzicie, serwer w ogóle się nie tnie. To jest najlepszy serwer. Polecam wam go bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się i cześć. A, jeszcze jedno. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Trzymajcie się i cześć, pa.